Prace te powstają na warsztatach bibułkowych, które organizowane są na terenie 10 placówek szkolnych naszej gminy. Jeździmy, pani Zofia Waszka z Sopotni Małej i ja uczymy dzieci i młodzież, żeby ta piękna sztuka tutaj przetrwała. Spotykamy się również każdy wtorek. Panie bibułkarki z całej gminy przyjeżdżają tutaj do Gminnego Ośrodka Kultury w Jeleśni i robimy przepiękne kompozycje. Naśladujemy kwiaty, które po prostu rosły kiedyś w przyrodzie, a z tego robimy kosze, wieńce, bukiety, także przepiękne rzeczy. Dzisiaj mamy warsztaty z wikliny organizowane w ramach programu Działaj Lokalnie razem ze Środowiskowym Domem Samopomocy w Pewli Wielkiej. Będziemy uczyć się, jak się robi kosze z wikliny. Za tydzień warsztaty wielkanocne. Będziemy robić palmy wielkanocne, malować jajka wielkanocne. Tutaj robimy tą imprezę razem ze Starostwem Powiatowym w Żywcu. Instruktorami będzie pan Jan Gąsiorek, pani Maria Grzegorek, pani Małgosia Ostrowska. No i spodziewamy się mnóstwo dzieci, uczniów. No a w niedzielę palmową w Jeleśni po mszy świętej o godzinie 11 spotykamy się na konkursie palm wielkanocnych. Jest to już tradycyjny konkurs od 88 roku. Co roku w niedzielę palmową oceniamy najpiękniejsze palmy. Ważne, żeby były ozdobione właśnie tradycyjnymi kwiatami z bibuły, no i prawdziwymi kwiatami wiosny. Warsztaty robienia palmy wielkanocnej są w przyszły wtorek 27 marca o godzinie 10. Planujemy na długi weekend majowy szereg imprez tutaj. Będzie on dosyć długi w tym roku, bo zaczyna się już w kwietniu. Także planujemy warsztaty zdobnictwa bibułkowego w Starej Karczmie, w Karczmie pod Borami, w Korbielowie. Będą również warsztaty zabawki ludowej, warsztaty rzeźby. Mam nadzieję, że uda nam się dokonać otwarcia wystawy malarstwa tutaj naszej młodzieży szkolnej, która działa tutaj i maluje te piękne obrazy olejne. Jest to młodzież gimnazjalna tutaj z gminy Jeleśnia, która działa pod kierunkiem pana Pawła Szewczyka i malują obrazy. Ponadto planujemy wystawę malarstwa jakiegoś znanego artysty malarza z Podbeskidzia.